Otwieram obrady 37. sesji Nadzwyczajnej Rady Miejskiej w Lidzbarku Warmińskim. Stwierdzam, że na 15 radnych w sesji uczestniczy 13 radnych, co stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować uchwały Rada Miejska. Serdecznie witam radnych, w imieniu których witam serdecznie zaproszonych gości. Przeczytam porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie obrad. Punkt drugi, zatwierdzenie porządku obrad. Punkt trzeci, uchwała w sprawie zmiany uchwały w sprawie nieodpłatnego użyczenia gruntów położonych przy ulicy Generała Jarosława Dąbrowskiego, ulicy Marszałka Józefa Piłsudskiego i ulicy Mieczysława Kalinowskiego w Lidzbarku Warmińskim. I punkt czwarty, zamknięcie obrad. Czy są uwagi do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. Porządek obrad poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie. Stwierdzam, że porządek obrad Rada Miejska przyjęła jednogłośnie większością głosów. I teraz ogłaszam przerwę i poproszę radnego Przemysława Mroza o poprowadzenie komisji.
Szanowni Państwo, dostaliśmy materiały do przegłosowania, co prawda dzisiaj, ale to z tego, co się zorientowałem, dotyczy to wniosku o dofinansowanie instalacji fotowoltaicznej dla przedsiębiorstwa naszego wodociągowego, tak, wodociągów naszych. Chodzi o przedłużenie daty użyczenia gruntu. Uchwałę żeśmy podejmowali wcześniej, w 2016 roku, natomiast tutaj pan prezes myślę dokładnie wytłumaczy, o co chodzi.
Mogę? Ja może wytłumaczę. Państwo podjęliście uchwałę dotyczącą przekazania tego gruntu w maju ubiegłego roku, ale ze względu na to, że był wpisany okres wykonania plus trwałości do końca 2021 roku, nie zachowujemy tak zwanego okresu trwałości. Rozdanie środków unijnych przeciągnęło się z 2016 roku na 2017 rok i w tej chwili komisja do nas wystąpiła z wnioskiem i z dopełnieniem formalności mówiącym o tym, czy będziemy dalej, może nie tyle, że właścicielem, ile będziemy zajmować się dalej tym gruntem, jeśli będzie na dłuższy okres, czyli ten okres trwałości projektu. Ze względu na to, że tamten się kończył na koniec 2021 roku, musieliśmy przedłożyć i tutaj jest do Państwa z prośbą o przedłużenie o ten czas, tak żebyśmy mogli te pieniążki otrzymać i wybudować te ogniwa fotowoltaiczne na swoich obiektach, tak żeby przynosiły oszczędność. Bo to jest ta sama uchwała, tylko przedłużony ten termin o troszeczkę dłuższy.
Dziękuję bardzo. Czyli tak jak mieliśmy w poprzedniej uchwale, że ten okres użyczenia był do 31 grudnia 2021 roku, tutaj w zasadzie uchwała praktycznie jest bez zmian i okres użyczenia gruntów byłby do 31 grudnia 2026 roku. I to chodzi o te grunty, czyli ujęcie wody na Kalinowskiego, ujęcie wody na Dąbrowskiego i budynek biurowy na Piłsudskiego. Myślę, że chyba wszystko jest stosunkowo jasne, więc prosiłbym komisjami o przegłosowanie, wyrażenie opinii. Komisja Budżetu i Infrastruktury.
Komisja Budżetu i Infrastruktury, kto jest za przyjęciem projektu uchwały? 5 za.
Dobrze, teraz <laughs> komisja rewizyjna. 5.
Komisja Mieszkaniowa, kto jest za przyjęciem projektu uchwały? 3, 1 nieobecny.
Komisja Uzdrowiskowa, kto jest za przyjęciem projektu uchwały? 1, 2, 3, 4.
Komisja Społeczna, kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Komisja Kultury, kto jest za przyjęciem projektu uchwały? 3, 4, 1 nieobecny.
Dziękuję. I na tym byśmy skończyli. Przekazuję głos pani przewodniczącej.
Dziękuję. I wracamy do sesji. Punkt trzeci. Uchwała w sprawie zmiany uchwały w sprawie nieodpłatnego użyczenia gruntów położonych przy ulicy Generała Jarosława Dąbrowskiego, ulicy Marszałka Józefa Piłsudskiego i ulicy Mieczysława Kalinowskiego w Lidzbarku Warmińskim. Poproszę teraz o przedstawienie opinii poszczególnych komisji na temat projektu.
Opinia Komisji Budżetu i Infrastruktury jest pozytywna.
Opinia Komisji Rewizyjnej jest pozytywna.
Opinia Komisji Mieszkaniowej jest pozytywna.
Opinia Komisji Uzdrowiskowej jest również pozytywna.
Opinia Komisji Społecznej jest pozytywna.
Komisja Ochrony.
Opinia Komisji Kultury jest pozytywna.
Dziękuję. Czy są uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie ma. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Przejdźmy do głosowania. Kto jest przeciw? Nie ma. Tak rozumiem. Kto się wstrzymał od głosu? Również nie ma. Stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę jednogłośnie, większością głosów. 13 radnych obecnych. Dziękuję wszystkim za uczestnictwo. Zamykam obrady 37. sesji Nadzwyczajnej Rady Miejskiej w Lidzbarku Warmińskim. A tu tak, jeszcze lista obecności.